Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Agencja Kosmiczna Gosia. Informacja pozaziemska. Pytania zadaje Gosia i Robert. Odpowiedzi udziela Swaru i Jarzi. Ewakuacja ludzi na inne planety. Gosia. Mówią, że zabierają ludzi do podziemia. O co w tym wszystkim chodzi? Swaru. Nie mam wystarczających danych, aby stwierdzić z całą pewnością, do czego to się odnosi, chociaż przy ograniczonych danych wydaje mi się, że strategią Reptilian jest wyraźnie strategia polegająca na stworzeniu wielu ludzi, nie wiem ilu, ale wielu, wejdź do dump, czyli ogromne bazy podziemne, w których mają być przechowywani i używani jako niewolnicy i żywność. Jednak sytuacja nie jest czarno-biała i istnieją trzy główne scenariusze, które podążają w tym kierunku. Pierwszy. Federacja rzeczywiście usuwa wielu ludzi z Ziemi. Są to osoby, które z określonych powodów nie powinny pozostawać na powierzchni. Przeważnie chodzi o gwiezdne nasiona i agentów E T różnych ras pracujących na powierzchni i są one stale usuwane lub ekstrahowane. Drugi. Sieć wewnątrz Ziemi Agartha. Tak jest opór Agarthy, ponieważ istnieje opór przeciwko inwazji gadów, która miała miejsce przeciwko pozytywnym istotom międzyziemskim. Polega na akceptacji niektórych mieszkańców powierzchni. Ponownie, podobnie jak w punkcie pierwszym, jest to kwestia indywidualna dla każdego przypadku. Trzeci. Reptilianie wielokrotnie stosowali strategię łapania ludzi, ponieważ ich zapasy żywności wyczerpywały się w wyniku blokad Federacji. Używali wszelkiego rodzaju podstępów, w tym przedstawiania swoich statków jako statków pozytywnych lub udawania kogoś z prawdziwej sieci Agartha. Jeden szczegół może okazać się przydatny. Pozytywny statek nigdy, przenigdy nie wyemituje pozostałości promieniowania jonizującego. Nasza technologia już dawno z tego wyrosła. Gosia. Powiedziałaś, że istoty pozaziemskie często zabierają ludzi z Ziemi, na przykład za pomocą belek przyciągających. Ale powiedziałaś też, że obecnie ekstrakcja jest trudna, ponieważ obowiązują w tej kwestii bardzo rygorystyczne zasady.
Kogo więc wycinają i kto to robi? Wbrew zasadom Federacji? A może zabierają tylko swój personel, a nie gwiezdne nasiona? Jazi. To nie jest sprzeczność. Rasy, czymkolwiek są, zabierają swoje gwiezdne nasiona i swoich agentów i przyspieszają wszystko, co robią lub angażują się w ustąpienie. Z powodu tej dyrektywy. Są zaniepokojeni i postępują jak szczury opuszczające tonący statek. Wszystko staje się coraz bardziej rygorystyczne, w zasadzie we wszystkim, zarówno na Ziemi, jak i poza nią. Bardziej rygorystyczne pod każdym względem, zasady, co można, a czego nie można robić, zasady podróżowania, wcieleń, odwiedzania, kontaktu, komunikacji. Wiele razy po ustawieniu takiej reguły wszystko przyspiesza i właśnie to widzimy. Pomimo tak dużego hałasu nie widzimy, żeby coś naprawdę złego miało się wydarzyć. Wojny okazują się bardziej manipulacją. To, co mówią w mediach, jest dalekie od tego, co dzieje się w rzeczywistości. Gosia. Ale jeśli nie widzisz niczego poważnego, to dlaczego inne rasy to widzą i dlaczego wyrywają swoje gwiezdne nasiona jak szczury? Jazi. Ponieważ to, co się dzieje, jest wystarczająco poważne, w zależności od tego, gdzie są ich agenci i gwiezdne nasiona, albo oni już wpadli w tę samą dezinformację medialną, ponieważ tak, wpadają w to samo kłamstwo, które wmawiają ludziom. Gosia. Jazi, pytanie od osób po angielsku. Niektórzy ludzie mówią o masowych ewakuacjach, że zostaną zabrani na planetę w Plejadach itp. Czy jest w tym ziarno prawdy? Jazi. To, co mówią, ma związek z biblijnym wielkim pochwyceniem i jest pod największym wpływem jezuitów. Powiedziawszy to, tak, jest w tym wiele prawdy. W pewnym sensie to już się dzieje. Można to również utożsamić z masowym odejściem dusz w wyniku naturalnej śmierci, z jakiegokolwiek powodu. Gosia. Ale w jaki sposób nastąpi ta ewakuacja?
Jazi. Z pewnością nie stanie się to, jak wyjaśniono w kręgach New Age i jezuitów, kiedy ludzie będą umierać, a ich dusze wzniosą się do nieba. Jednakże tak, można je przechwycić. Oznacza to, że w jednej chwili są z rodziną lub w pracy, a w następnej już ich nie ma, przy pomocy wiązki trakcyjnej. Nie sądzę jednak, żeby coś takiego miało miejsce masowo. Mogłoby tak być, ale bardziej przypomina to, co już się dzieje, z nieco większą dyskrecją, gdzie ludzie znikają tu i ówdzie, a władze przypisują to innym przyziemnym przyczynom. Robert. Ale Jazi, czy mówisz o ewakuacji planety? Jazi. Przynajmniej częściowo tak. Ale powtórzę, że nie widzę, żeby to się działo na dużą skalę, ponieważ to, co naprawdę dzieje się na Ziemi, to raczej zbiór silnych doświadczeń, których takie dusze mogły chcieć lub nie. Zabierają tych, którzy mają już upragnione doświadczenie, a pozostałych zostawiają. Dzieje się tak, mając na uwadze, że większość ludzi na Ziemi jest częścią tego samego Matrixa i nie ma nikogo w środku, to są programy, jakkolwiek dziwne by to było. Wszakże wiecie o tym od lat. Gosia. Ale zrobią to bez ostrzeżenia? Nie będą się wcześniej komunikować? A kogo wezmą? Tylko swoje gwiezdne nasiona, czy też innych ludzi? Ponieważ słyszałam, jak niektórzy mówili, że przygotowują dla tych ludzi specjalną planetę w Plejadach. Jazi. Zależy to od ogólnej sytuacji planetarnej i szczególnej sytuacji każdej grupy nasion gwiezdnych lub każdego pojedynczego nasienia gwiezdnego. Kogo by zabrali? Ci, którzy nie chcą już tego doświadczenia. Ci, którzy wypełnili już swoje doświadczenie życiowe i agenci Step Down, którzy wypełnili już swoją misję. Gosia. A kiedy to wszystko się stanie? Jazi. Nie ma konkretnego terminu, okaże się w miarę upływu czasu. Gosia. A jeśli nie jesteś bezpośrednim gwiezdnym nasieniem jakiejkolwiek rasy, ale Lyrianinem, dobrym człowiekiem wielu wcieleń, to nie zostaniesz już przejęty. Jak to działa?
Jazi. Bezpośrednio w ramach umów prenatalnych lub przedurodzeniowych, cokolwiek to jest. Nikt jednak nie pozostaje w tyle. Nikt się nie zgubi. To, co mówią na ten temat, mówi się od ponad dziesięciu lat w normalnych, przyjętych kręgach ufologicznych. Nie jest to nowość, wręcz przeciwnie. Ja przeciwnie, upieram się, że żadna planeta nie jest potrzebna ludziom. Każdy już z takiej pochodzi, ma już swoją rodzinę i to już jest pokryte. Myślenie, że potrzebna jest inna planeta, aby pomdrugeścić ludzkość, doskonale idzie w parze z tą samą manipulacją polegającą na szerzeniu strachu przed kontrolą mas. Idzie to w parze z tym, co pojawia się w środkach masowego przekazu na temat wojen i głodu. Więcej strachu. Poza tym nie ma sensu dawać ludziom kolejnej planety, jeśli zabiorą ze sobą Ziemię i jej problemy, bo są to ich własne problemy. Nie są ofiarami, które należy zabrać ze skażonej planety i umieścić w nowym raju przeznaczonym dla niewinnych małych ludzi. To nie działa w ten sposób. To ludzie, ich przekonania i spostrzeżenia są tym, co generuje Matrix. Jeśli zabierzesz ich w ten sposób, zabiorą ze sobą Matrix. Pomysł przeniesienia ludzkości na inną planetę jest jezuicki New Age i jest powtarzany przez wielu, wielu ludzi. Korzystają jednak tylko z informacji, które posiadają i z tych, które otrzymują z szanowanych witryn. Jednak im bardziej społecznie akceptowana jest witryna, podobnie jak Exopolitics, tym bardziej będzie ona kontrolowana przez interesy i programy kontroli postrzegania. Nikt nie ginie w przypadku śmierci lub wydobycia. Ostatecznie wszystko, co dzieje się z duszami na Ziemi, jest kontrolowane i kalkulowane i ma tylko lepsze lub gorsze skutki z punktu widzenia percepcji każdej indywidualnej duszy. To od każdego zależy, czy stworzy swój własny świat, czy będzie to piekło, czy niebo. Na poziomie kosmicznym nie dzieje się nic, co miałoby wpływ na Ziemię, wszystko, co postrzegacie jako zagrożenie, to środki kontroli ludzkości. Powtarzam i upieram się, że to, co tam widzisz, sposób, w jaki wszystko działa, społeczeństwo, świat materialny, biologia, historia, wszystko jest fałszywe i jest inscenizowane, aby zapewnić zestaw doświadczeń. Rzeczywistość nie jest taka, jak ci się mówi.
W bardzo bezpośredni sposób kontrolerzy, którzy są kabałą plus istotami pozaziemskimi Federacji, boją się do pewnego stopnia prawdziwego przebudzenia masy ludzkiej. Nie tylko dlatego, że pójdą za nimi, tymi z ludzi, kabał, ja też temu nie zaprzeczam, ale dlatego, że łamie to ich dynamikę matrycy, zbiór pojęć, które tworzą doświadczenie bycia wcielonym tam, na mocy prawa i własnej decyzji duszy. Inaczej mówiąc, ich teatr się wali. Dzieje się tak z wielu powodów, ponieważ na przykład poziom technologii już zapewniony masom ludzkim pozwala im z jednej strony kierować i kontrolować postrzeganie rzeczywistości mas, na przykład za pomocą internetu i telefonów komórkowych, ale z drugiej strony sprawiają, że inteligentniejsi łączą kropki. Obserwują i dochodzą do wniosków, które kończą się zawaleniem tkaniny Matrixa. Pamiętaj, że tym, co podtrzymuje Matrix, jest nic innego jak zbiór idei wyznawanych przez ludzi jako masę, zgodnych z percepcją tego, czym jest rzeczywistość i jaka jest jej natura. Nie jest to ani hologram księżyca, ani jego częstotliwości. To sami ludzie. Kontrolujesz ich percepcję, a tym samym kontrolujesz i kierujesz matrycą, jej naturą i atrybutami. Dlatego powiedzieliśmy wcześniej, że przebudzone gwiezdne nasiona w bardzo realny sposób przyspieszają potrzebę planetarnego resetu. Wszystko to prowadzi mnie do następnego powiązanego punktu. Już to powiedziałam, ale tutaj pasuje to idealnie, to, co mówią wam w akceptowanych mediach, kanałach ufologii i duchowości. Wszystko jest obliczane i kontrolowane przez samą kabałę. Dlatego nie można ufać dużym kanałom informacyjnym. Im są większe i im bardziej rozpoznawalne, tym bardziej powinieneś być sceptyczny. Pamiętając, że mówią półprawdy lub ukrywają kłamstwa w prawdach. Nie ma możliwości, aby jakakolwiek pojedyncza osoba lub grupa ludzi znała całą prawdę na temat Federacji, U F O i znacznie mniej o spraw duchowych. Dlatego upieram się, że wszystko jest skażone programami kierowanymi ludzką percepcją, tym, co elity, kabała i sama Federacja chcą, żeby ludzie myśleli.
Nikt też po tej stronie Ziemi nie może poznać całej prawdy, nawet w samej Federacji. Prawdopodobnie nikt tego nie wie, ponieważ jest to proces, który postępuje. Tak, to prawda, że niektórzy ludzie będą wiedzieć więcej niż inni, włączając w to istoty nie będące ludźmi. Ale to, co każdy musi przyjąć jako prawdę, musi wypływać z jego własnego umysłu, podejmując własne decyzje z pełną odpowiedzialnością za siebie i za to, w co chce wierzyć. Mając na uwadze, że to, w co chcą wierzyć, ukształtuje ich świat i przyszłość, nie tylko w ramach ich doświadczenia na Ziemi, ale także później, niezależnie od tego, czy zostaną tam wydobyci, czy też umrą biologicznie. Nikt nie jest stracony, wszyscy wracają do domu. Nie ma diabłów z widłami ani archontów przetwarzających dusze, one przetwarzają siebie, wracając na kolejkę górską, jaką jest Ziemia. Z wyboru. Jednakże na taką decyzję mogą mieć wpływ ich przyjaciele i ich krąg wpływów, więc każdy musi wziąć na siebie odpowiedzialność za to, w co wierzy i jaki świat lub rzeczywistość dla siebie kształtuje. Z tego, co widzę, gdyby nie nasza trójka i to, co mówimy, wszyscy ślepo wierzyliby w egzopolitykę i tak dalej, nikt nie mówiłby im, żeby uważali na takie informacje. Nawet nie mówię ci, żebyś ich nie słuchał, mówię ci tylko, żebyś wysłuchał wszystkiego i wyrobił sobie własną opinię, pamiętając, że wszystko jest kontrolowane, tak jak wszystko inne na Ziemi. Ich pozorna sprzeczność z oficjalnymi mediami jest tylko pozorna. W niektórych przypadkach naprawdę wierzą, że podążają we właściwym kierunku i mogą mieć dobre intencje. Tylko uważaj, w co wierzysz, jeśli pochodzi to z czegoś powszechnie akceptowanego. Właściwie bardziej wierzę samotnej osobie, mającej małą grupę zwolenników, która mówi logiczne rzeczy na podstawie własnych obserwacji, niż uznanej korporacji, takiej jak Exopolitics lub tym podobne, lub renomowanym osobom w tej dziedzinie. Ponieważ są już kontrolowani, skażeni i mają tam inne interesy, aby się wzajemnie wzmacniać. Nie dlatego, że wielu ludzi wierzy w to samo, oznacza to, że jest to prawda. Po prostu mają taką umowę.
To nie jest z jakiegoś powodu, że oni to mają, to porozumienie. To, z jakiegoś powodu, może być jakimś środkiem kontroli percepcji, ponieważ tak działa sam Matrix, a tym, czego najbardziej chcą, jest kontrolowanie jego duchowej, U F O, istot pozaziemskich i federacji. Używajcie własnego umysłu, to wszystko, o co was wszystkich proszę. Nie wierz we wszystko ani w to, co chcesz usłyszeć, ale tylko dowody, o których sam decydujesz, są istotne dla twoich osobistych kryteriów. Nie wierzcie mi, wierzcie dowodom, które sami możecie rozeznać dzięki cierpliwości i krytycznemu badaniu wszystkiego. Proszę zapamiętaj. Weź z moich słów wszystko, co służy twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości, czyli weź to, co z tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja dziękuję za wysłuchanie mojego filmu. Z miłością i światłem.